Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu ciepło, Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokorodnicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Otalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nie mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką do miesięcy Poszego pragnę ofiarować proszę ci juzuchyste, Matko Posza i świętość trwałstyno otarła świętego dla kapłanów, spowiedników i siostrakonych. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi wotu, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego, sercej jako strój myślicie dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przejść królestwo twoje, bądź wola twoje, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieszą w pokę Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod wodskim piłatem, ukryszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z stał, wstąpił na nie piosę, poprawić po prawicy Boga. Ojcze Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam, w Świętego, święty Kościół powszechny, święte grzechów otłuszczenie, ciała z stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klaeko polestej męki, mimiło się nas, i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego Klaeko polestej męki, mimo się nas i świata całego klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej dla nas i świata całego. Dla Jego Męki. Mimią się nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki. Miej dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki. Miej dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz. nasze, i świata całego. klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimił dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się cietle nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimo sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimo sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, miło siedzi dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klajeko mi świat porest męki mimiją Mę się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko poreststej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla jego bolesnej męki. się miłosierdzie dla nas i świata całego, dla jego męki. się miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajek op męki, mimiło się tle nas i świata całego. Klajek o męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klaeko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego lajego porstej męki mi mi się sieci dla nas i świata całego Klajko Clajeko męki mimiją sieci dla nas i świata całego Clajeko poreststej męki mimiło sieci dla nas i świata całego Klajko Clajeko porstej męki mimiją sieci dla nas i świata całego Klajko Clajeko porstej męki mimy sieci dla nas i świata całego Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, śnij się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, śnij się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, śnij się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Ducha Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją, i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konię Twoją, przez moje serce, daj łaskę spawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący na Bosze. Osłoń nas przed oczami swych duchów. Seci posłużyć się chorami liejskimi, aby nas i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw w swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróci świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac. Nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o Ducha świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu święty, duchu mądrości, Prawiedź kapłanów i siostry Sakonne, Duchu święty, duchu światłości, właśnie kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Czystość, uświęcaj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin święty miłości rozpalaj serce we wpłomieniech tej miłości, oczyszczali i uświęcali dusze. duchu święty. Powieszamy Ci serca kapłańskich i siostrzakonych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia pełnego wiary, nadziei, i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Trzchołstwy z Panem Pokiem Akaja.